Panie i panowie, Mr. Sebi! Skąd przyjechałeś, powiedz wszystkim?
Z Tomaszowa Mazowieckiego. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry.
Siema.
Jak masz na imię?
Sebastian.
O, to mój imiennik, widzisz.
Mr. Seba.
I co dla nas dzisiaj tutaj wykonasz?
Tradycyjnie swoje autorskie utwory.
Mr. Sebi, it's your time.
Let's go!
Poszedł. Poszedł sobie.
Gdzie on jest? Tutaj!
Matko moja!
Było sobie dziewczę młode, co warkocze miało dwa. Pojawiła się dziewczyna, która miała wina dzban w górę. Gdy na polach tańcowała, to podglądał nawet ja. Co dzień zioła tam zbierała, taki miała w ręku fach i w górę! Chodziła, chodziła i zbierała zioła. Cała wieś śpiewała i była wesoła. Oj, dziewczę niedobre, znów do złego kusisz. Stare baby mówią, słuchaj się mamusi, japa!
Stare baby! Wyrzucasz płyty Zakopałem wszystkie teraz z domu?
Ale dobrze, że nie mam ani jednej.
Całe szczęście, ja też nie. <laughs>